Dobra. Słuchajcie, do pracy potrzebujemy w miarę równego stanowiska. Ja wykorzystuję pieniek, na nim mam ustawiony moździerz, dwa kamyczki, nasza kawa. Ale zanim przystąpimy do pracy, to znaczy jesteśmy teraz w ogrodzie, siedzimy, ja siedzę na ziemi, warto się wyposażyć w jakąś miękką poduchę. Dosyć ważne jest również moim zdaniem zabezpieczenie moździerza jakimś papierem na wypadek, gdyby <laughs> byśmy mieli trochę większy rozstrzał niż jego powierzchnia. E, tak. E, myślę, że na początek będziemy korzystali po prostu z tego dużego kamienia jako narzędzia do mielenia. Na razie ten mały sobie odłożymy na bok. E, zobaczmy naszą kawę. Mm, pachnie wyśmienicie, słuchajcie. No, te nasionka też wyglądają pięknie. Brązowe. Piękny odcień. No i ten zapach. Dobra, słuchajcie. Jeszcze odrobina tutaj oczyszczenia. Taki moździerz warto sobie wcześniej opalić, na przykład jakimś palnikiem dla pewności. Oczyścić oczywiście wodą, osuszyć, żeby mieć pewność, że tutaj żaden piasek, nic się więcej nie dostanie. Dobra, słuchajcie, na początek chyba troszeczkę wezmę, zobaczymy, z taką mniejszą ilością i jak będzie w miarę dobrze, to, to będziemy dalej. Ten będzie, to, to weźmiemy trochę więcej ziaren. Dobra, słuchajcie, chwila prawdy. O, jak ładnie. No, dobry kamyczek. Mm. Słuchajcie, pachnie niesamowicie. Świeżo mielona kawa. Jak zarzekają się moi znajomi, którzy posiadają ekspresy, to jest zupełnie inny, inna jakość kawy niż kawa taka gotowa, zmielona już wcześniej, kupowana w paczce.
O, mielimy sobie. Być może ten mniejszy kamień przyda nam się za chwilę do właśnie takiego dokładniejszego mielenia. Na razie jeszcze troszeczkę tym dużym kamieniem popracujemy. O. Mm, pachnie super. Dobra. Zobaczymy teraz, jak ten mały kamień się sprawi. Nie jest źle, słuchajcie. Nie wygląda to tak dramatycznie, jakby można było sobie wyobrażać. O tak. To właśnie zaleta posiadania dobrego kamienia. Okazuje się, że mielenie kawy na kamiennym moździerzu też wymaga odpowiednich narzędzi na odpowiednim etapie przygotowania. Inny kamień, inny kamień do całych ziaren, inny kamień do ziaren już rozdrobnionych. O. Ja go te, ja tak ziarno ucierałam póki co e, jak gdyby w miejscu, ale możemy je oczywiście trochę tak poucierać na całej powierzchni, żeby one nam się jeszcze ładniej rozdrobiły. Oj, słuchajcie, super sprawa. Nawet nie wiecie, takie mielenie kawy ma walory trochę takiej medytacji, tak? Zwykle strasznie gonimy, śpieszymy się, rzadko kiedy przygotowujemy sobie czasami samej kawy. E, bardzo często kupujemy gdzieś na mieście, w biegu, w restauracji. Nawet nie wiecie, ile tracimy. Bardzo wiele. Ja uważam, że właśnie wykonywanie takich czynności w sposób bardziej prymitywny może e, pozwala nam e, w pełni e, delektować się tym całym procesem, w pełni celebrować tą poranną kawę właśnie to, poprzez to zmielenie samemu o poranku, w słońcu, w naturze, czerpanie z tego słońca, tak? Ta kawa też, ona będzie trochę inaczej nam smakować, niż jeżeli przyrządzimy ją tak na szybko.